Kurde, nie grałem w to gówno. Dobra, chodźcie oglądać filmik o orzeszkach ziemnych i herbacie.
No, no w sumie możemy obejrzeć, obejrzyjmy.
Pewnie, możemy obejrzeć.
Herbata jest uprawiana przede wszystkim w Chinach, Indiach, Kenii i Sri Lance. Najważniejsze wymogi uprawy herbaty to odpowiednio podłoże, klimat, wilgotność i światło. Herbata potrzebuje gleby o odczynie lekko kwaśnym lub obojętnym, o dużej zawartości próchnicy i dobrym drenażu. Najwięksi eksporterzy herbaty to Chiny, Indie i Kenia, a najwięksi importerzy to Rosja, Wielka Brytania i U S A. Herbata rośnie najlepiej w klimacie umiarkowanym i tropikalnym. Najwięcej herbaty uprawia się w Chinach, Indiach, Kenii, Sri Lance, Japonii i na Tajwanie. Herbata jest jednym z najbardziej popularnych napojów na świecie. Herbata zawiera wiele składników odżywczych, w tym flawonoidy, które działają przeciwutleniająco i mają pozytywny wpływ na zdrowie. Herbata może być pita zarówno na zimno, jak i na gorąco. Istnieją różne rodzaje herbat, takie jak czarna, zielona, biała, czerwona i żółta, które różnią się smakiem, aromatem i właściwościami zdrowotnymi.
Czarna herbata to herbata o mocnym smaku i aromacie, która zawiera więcej kofeiny niż inne rodzaje herbaty. Zielona herbata jest łagodniejsza w smaku i zawiera więcej antyoksydantów niż czarna herbata. Biała herbata jest najdelikatniejsza w smaku i zawiera najmniej kofeiny. Czerwona herbata jest popularna w Chinach i charakteryzuje się słodkim smakiem i aromatem, a żółta herbata jest rzadkim rodzajem herbaty, który charakteryzuje się lekkim smakiem i aromatem. Wielu ludzi na całym świecie spożywa herbatę, nie tylko ze względu na jej smak, ale także ze względu na jej pozytywny wpływ na zdrowie. Herbatę można pić jako napój pobudzający, a także jako sposób na relaksację i redukcję.
Orzeszki ziemne najlepiej rosną w ciepłym i wilgotnym klimacie. Gleba, w której są uprawiane, musi być dobrze przepuszczalna, o odczynie neutralnym lub lekko kwaśnym. Orzeszki ziemne wymagają także regularnego podlewania oraz nawożenia. Najwięksi eksporterzy orzeszków ziemnych to Chiny, Indie, Nigeria i U S A, a najwięksi importerzy to Europa, U S A i Japonia. Najwięcej orzeszków ziemnych pochodzi z południowo-wschodniej Azji i Ameryki Północnej. Orzeszki ziemne są bogatym źródłem białka, tłuszczów i błonnika oraz witamin. Zawiera również składniki mineralne, takie jak magnez, miedź, cynk i fosfor. Orzeszki ziemne są popularną przekąską oraz dodatkiem do wielu dań, takich jak sałatki, kanapki czy dipy. Orzeszki ziemne są także używane w produkcji oleju orzechowego, masła orzechowego i innych produktów spożywczych.
Warto zauważyć, że orzeszki ziemne są jednym z najczęściej alergenów pokarmowych. Alergia na orzeszki ziemne może prowadzić do objawów takich jak obrzęk warg, języka i gardła, trudności w oddychaniu oraz wstrząsy anafilaktycznego, dlatego osoby uczulone na orzeszki ziemne powinny unikać ich spożywania. Podsumowując, orzeszki ziemne to popularny i pożywny produkt spożywczy, ale jednocześnie mogą być niebezpieczne dla... O kurde. Niebezpieczne dla osób z alergią, alergią. Niebezpieczne dla osób z alergią na ten składnik.